Dobrze. Już nie będę taki dokuczliwy dla pana. Proszę bardzo, dla pana. Nice. Idziemy sobie teraz, jak zwykle w tych gumowcach. No bo tak. A dlaczego nie? Gdzie sobie możemy pójść? Jak w kółko mogę nagrywać te same filmy. Na wyprawę nie. Wczoraj chodziliśmy na wyprawę. Zobaczcie. Możecie kupić Fiata za 100 zł. Bardzo polecam. Oczywiście. Tak. Idziemy sobie. Ze mną idą chłopaki. O. No. Jakoś się udało. Idziemy sobie. Tak to totalnie tak wygląda z perspektywy, zobaczcie. Tam sobie pójdziemy. O, idzie. Zarąbiście. Nice. No. Zobaczcie, co się stało. Żartowałem. Daliście się nabrać. Patrzcie, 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 bażant, bażant. Widzieliście? Bażant był. Uchwyciliśmy bażanta.